To miał być zwykły dzień na rowerze, bez planu, bez celu, tylko my i droga. A skończyliśmy tutaj, w samym środku historii, wśród opuszczonych bunkrów dzikiej przyrody i zagrody żubrów, o której w ogóle nie mieliśmy pojęcia. Przejechaliśmy dziesiątki kilometrów, a każda chwila przynosiła coś nowego i to wszystko na totalnym spontanie. A zaczęło się to tak. Siemano, skurczybyki. Byłem na tej drodze wczoraj i zaczęło padać. Miałem podogrywać właśnie wam ujęcia do nowego filmu, no i nie pykło. Także robimy to dzisiaj i zaraz widzimy się z Kamilem. A jeszcze a propos Kamila, to Kamil przyleciał do Polski aż z Wielkiej Brytanii. Jak zawsze nie mieliśmy gotowego planu, ale wiedzieliśmy jedno. Chcemy wycisnąć z tego wyjazdu 100% przygody. Każdy dzień to nowe miejsce, nowa historia i masa wspomnień, które zostaną z nami na długo. Na ujęciu z drona właśnie do niego zmierzam. Zachęcam do subskrypcji tego kanału i szykujcie się na masę ciekawostek w dzisiejszym filmie. Nie było nas dosłownie 2-3 dni na rowerze. Padało. I wszystko tak porosło po tym deszczu, że to jest hit. Yo.
No, czekałem sobie na tym, na parkingu.
Sorki, że w rękawiczce. Tutaj cały czas byłeś tutaj?
Nie,
Bo ja tu chyba z pół godziny dronem latałem.
Nie, ja to tam byłem na tym jeziorze, nie wiem, co to jest. Jakieś jezioro tam jest.
A, okej. Spoko.
Sobie pojeździłem, popatrzyłem tam trasy dookoła.
Wow.
No.
Ej, ile pszczół tu jest gdzieś, czy czegoś.
No, gdzieś coś tam lata.
To co, jedziemy wpierw do Gryżyny?
No można na Gryżynę pójść.
A potem możemy odbić sobie na Grabin.
W sumie? Czemu nie?
Gituwa. A plany zmieniły się dlatego, ponieważ czekaliśmy wcześniej na odpowiedź naszych kumpli, czy wyjdą z nami na rower. No i jak się okazało, nie wyjdą. Także stwierdziliśmy, dobra, jedziemy przed siebie. No i tak gdzieś tam powstał plan, żeby pojechać nad Odrę. To ostatnio tędy jechałem właśnie gravelem.
Mhm.
I tak już się rozpędziłem tak 50 na godzinę, coś takiego. I tutaj zaraz, tam.
No.
I nagrywałem relację telefonem. I takie dziury tam są, ja wpadłem w te dziury i myślałem, że wypadnę z kapci. Gravel 50 na godzinę i takie dziury. <laughs> Na kamerze pewnie tego nie widać aż tak, ale są kałuże, jako dowód, że są głębokie. I tak oto zbliżamy się do pierwszego miejsca naszej destynacji, a dotrzemy tam zupełnie przypadkiem. Będzie nim bunkier Panzerwerk 631. Bardzo mało osób wie o jego istnieniu. A i nie byłbym sobą, jak nie zostawiłbym tych pięknych dźwięków ptaków w tym wideo.
Potas, wap, glukoza.
Tworzymy miksturę?
No dawaj.
Dawaj. Łe.
<laughs>
Łe. <laughs>
Na wzmocnienie.
Tak.
To ukryte miejsce, nie?
No, giga ukryty ten bunkier tu jest. Łe. Ej, on jest duży! Bunkier Panzerwerk 631 to niemiecki schron bojowy zbudowany w 1936 roku jako część Festungsfront Oder-Warthe-Bogen, w skrócie FFOWB, znanego również jako Międzyrzecki Rejon Umocniony. Jest to jednokondygnacyjny obiekt o klasie odporności B, co oznacza, że jego ściany mają grubość około 1,5 metra. Stan zachowania tego obiektu oceniany jest na około 70%. Obiekty takie jak ten pełnią również bardzo ważną rolę ekologiczną. Badania przeprowadzone w latach 2005-2012 wykazały, że w samodzielnych bunkrach MRU, niezwiązanych z centralnym systemem korytarzy, hibernuje co najmniej 12 gatunków nietoperzy, co stanowi około 48% wszystkich gatunków występujących w Polsce. A no tak, no przecież mamy latarkę. Ja też robię skok. O, dobra.
Ale latarką poświecił.
Tu się da normalnie wejść. A z tej strony też da się wejść?
Tak.
Tam jest coś. Łe.
Można, ale o tu.
Ale tu lepiej, żebyśmy weszli.
Uważaj, bo są od razu spadki w dół, nie?
No widzę właśnie. O kurde, i tu takie solidne, a tu w ogóle to jest metal. To co tu jest.
Ole te. Uważaj.
O kurde. Ej, dobra.
Tam, bo tu belek nie ma, niektóre tam jest parę metrów w dół.
No, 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 a tutaj jest woda już. I tu za tobą też.
Tak.
I tu w ogóle jakaś łazienka. Nie wiem, co to kibel ktoś zrobił. To chyba...
Może.
Nie no, tam jak wejdziemy, to też nie będzie jak wyjść.
No też jest spadek. A ciekawe, jaki daleki jest tam spadek.
Ciekawe, jak głęboko to jest.
Jest trochę metrów w dół, bo jest piętrowy, nie? Bunkier.
No, no, no. Kurde, myślałem, że coś zeksplorujemy.
To chyba na innych bunkrach.
No. O kurde. Co tu jest? Ale komarów. O kurde, ty. Tutaj jest jakieś pomieszczenie normalnie, ale zawalone tam.
Tak?
Wysadzone, no, bo on był wysadzony.
A no tak, bo z drugiej strony można zobaczyć tą kopułę.
No.
Jak wejdziesz, jak jest
Tak, idziemy tam? To było widać. <laughs> Jeszcze tutaj jest, a tej części nie widzieliśmy.
wsadzona kopuła, no. Ciekawe, czy z tej strony można wejść, bo też mi to ten nauczyciel, właśnie z tej strony można wchodzić.
Tutaj jest ścieżka, więc możliwe, że się da. Kurde. <laughs>
No można wejść, tak jak mówił. Tylko mi latarki pomóc.
No, ale jest bardzo podobny. Ale tu zimno.
Tak, bo to z bunkra.
Łe. O kurde, ile komarów.
No to to jest tamto pomieszczenie, które ja widziałem.
A tu nie ma komarów już. Tylko na początku.
Okej.
Ty są o ty, z roweru bym musiał ściągnąć latarkę, zobacz.
Puka. O.
Ty, to latarkę do roweru pójdę tam, 3500 tych lumenów.
No tutaj to można pochodzić.
To można nagrać sobie.
Ja bym tu wrócił w któryś dzień.
Ja też. Ale rękawiczki, kask ochraniacza mam na nogi, nie? No to są jeszcze nie widziałeś, patrz.
No. Stary, bo ja nic nie widzę pod nogami.
A czekaj, to ja włączę tą.
Tak, to widziałem.
Czekaj, to przytrzymać?
Tu w ogóle jakiś zwierz se zamieszkał.
O.
No, możliwe, że to to widziałem. A tutaj już wyjście. Dobra, tu już widzę. Ale to wejście takie... Nie wiem.
Ja się przejdę tutaj.
Trochę się cykam tego.
Czemu? A!
No tak wisi.
No to na metalowych tych. Ale ci powiem tutaj.
Przebiegłem przez to.
Jest klimat, nie?
No jest bardzo klimat. Nie ma żadnych tabliczek, że grozi śmiercią, także nie grozi śmiercią.
Jakiś kurde. Jakiś rejk.
<laughs>
Adrian, jakiś rejk albo coś, nie?
O no. Slenderman.
Mm.
<laughs> Kryptydy.
Ale to wygląda.
Ej, w ogóle.
Nie, wiesz co? Ja wezmę tą latarkę od roweru następnym razem, tą 3,5 tysiąca, bo to wtedy ci wszystko rozświetli.
Spoko. I idziemy do środka wtedy.
No, wejdziemy sobie do środka.
Jesteśmy z powrotem. A po zwiedzaniu finalnie wyruszyliśmy nad Odrę, ścieżkami, którymi dotychczas w ogóle nie jeździliśmy. Przy okazji dowiedziałem się, że niedaleko nas jest zagroda żubrów. Kto by się spodziewał? Żubry w Lubuskim? Masz jakąś linę w tym elektryku, to byś mnie pociągnął.
No, czasami już by się, właśnie tak myślę, żeby kupić, wiesz?
<laughs> Kurde.
Bym cię pociągał pod górkę. Gdzie bierze? <laughs>
Let's go!
Dronem fajnie by leciało teraz.
No tutaj ładnie by było. Jedziemy na Odrę! Jedziemy na Odrę!
Siema! <laughs> Dobre!
Jedziemy na Odrę! <laughs> Jak ja tu dawno nie byłem w ogóle. A tu jest tak klimatycznie też.
No i chyba, że mu światło nie działa, go podpierdolić. <laughs>
No jakby tu była droga w dół. A jest tutaj coś, czy nie?
No taka
Co to jest? Kurde, bo to tak wygląda, jakby coś było.
dużo drzewa jest.
Przygoda. <laughs> Ale za dużo krzaków tu.
No.
Shit.
Ale ciekawie to wygląda.
No.
Jakby tak drzew nie było tych małych, to byś dronem sobie wleciał, nie?
No.
Takiego.
Tak, tak.
Kółeczko zrobił.
Obczajlibyśmy. <laughs> Faktycznie. Jest znak żubra, a tu ogólnie jest gdzieś zagroda żubrów.
Tutaj?
Tak, tutaj se żubry żyją na takim wybiegu wolnym, zamkniętym jakby.
No ciekawe.
Giga spoko. Ja nie wiedziałem, nie było tego znaku wcześniej.
No patrz, internet.
Fajnie. To jedziemy tam dalej i zaraz gdzieś w lewo skręcamy gdzieś.
Fotę robimy?
Co?
Fotę robimy?
Można. Ja nie mogę trafić.
Nie.
Dobrze, daleko.
Stary, na razy 10 mi się udało. Ale biegną. <laughs> I tu też. O matko.
Ja się boję bardziej.
O matko. Co to było? Ej, tiry jadą z nami.
Bardziej bał.
No. Ale tu już widać tą zagrodę żubrów. Jo.
Tylko żeby się nie chowały, no.
Tak. Sycowice to niewielka miejscowość położona w województwie lubuskim. To właśnie w niej znajduje się zagroda żubrów, która została założona w celu ochrony i hodowli żubrów, które są jednym z symboli polskiej fauny. Dzięki takim miejscom możliwe jest utrzymanie i zwiększenie populacji tych majestatycznych zwierząt. Okazało się, że wcale nie trzeba jechać nad morze czy w Bieszczady, żeby zobaczyć żubry. Odwiedzający mają możliwość obserwowania żubrów w ich naturalnym środowisku. A my niestety nie mieliśmy tej możliwości, bo nie było ich.
W tym kraju nie ma takich zwierząt. Jest żubr, bóbr, łoś, lis, wilk, kuna, koń. Wydra, ryjówka, zając to są zwierzęta, które żyją w Polsce.
To jest, proszę Państwa, profesjonalna lornetka. Proszę zajrzeć tutaj do środka. O. Zobacz, jakie przybliżenie.
Ocie panie.
<laughs> Dobra.
I banan.
Banan.
<laughs>
Dobra. Żubrów nie zobaczyliśmy. To chyba Odrę zobaczymy, nie?
No chyba, że wyschnie, nie?
<laughs> Wszystko jest możliwe dzisiaj.
No żubrów nie ma, dwóch bananów też już nie ma.
<laughs>
No to jeszcze zostało Odra, no.
No. Jedziemy. I tak właśnie zaczęła się nasza przygoda nad Odrę. Po drodze zwiedziliśmy kilka niesamowitych miejsc, a przed nami jeszcze więcej do odkrycia. Nagrywałem dosłownie wszystko. I to tak, że padły mi dwie baterie w GoPro, dwie baterie w dronie i w telefonie. I nawet Garmin. Jeśli podobał Ci się ten odcinek i chcesz więcej takich przygód, zostaw koniecznie łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. Dzięki, że oglądałeś i widzimy się w następnej części. Trzymaj się, na razie. No i elegancko. <laughs>